W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o przedłużeniu obostrzeń sanitarnych i punkcie szczepień powszechnych na hali lodowej, przekażemy informacje o upamiętnieniu katastrofy smoleńskiej, zachęcimy do wzięcia udziału w tworzeniu strategii rozwoju miasta, poinformujemy o dotacjach na wymianę starych pieców, a także zaprosimy na prezentację historii przedwojennej mieszkanki Oświęcimia do Cafe Bergson i na wydarzenia online przygotowane przez Oświęcimskie Centrum Kultury i Osiedlowy Dom Kultury na Zasolu. Dzienne wzrosty zakażeń koronawirusem kształtują się na poziomie około 20 tysięcy. Powoli zmniejsza się liczba nowych zachorowań. Niestety wciąż przybywa pacjentów wymagających hospitalizacji, co niesie realne ryzyko zapaści w służbie zdrowia. Według danych z 14 kwietnia zajętych jest blisko 76% łóżek covidowych i prawie 79% respiratorów. Stąd rząd zadecydował o utrzymaniu dotychczasowych zasad bezpieczeństwa do 25 kwietnia. Zamknięte będą galerie, wielkopowierzchniowe sklepy meblowe i budowlane, instytucje kultury, kina, fryzjerzy i salony urody. Bez zmian pozostaną limity w sklepach i obiektach kultu religijnego. Uczniowie szkół podstawowych, średnich uczą się zdalnie. Wyjątkiem będą żłobki i przedszkola, które otworzą się już w poniedziałek 19 kwietnia. Znacznie dłużej, bo aż do 3 maja nieczynne będą hotele. Dopuszczono możliwość uczestnictwa dzieci i młodzieży we współzawodnictwie sportowym prowadzonym przez odpowiedni Polski Związek Sportowy. Od najbliższego poniedziałku 19 kwietnia możliwe będzie także uprawianie sportu w obiektach sportowych na świeżym powietrzu przy zachowaniu limitu 25 osób. Sprzymierzeńcem w walce z pandemią są szczepienia. Do tej pory według danych z 15 kwietnia w punktach szczepień w Polsce wykonano ponad 8 200 000 zastrzyków. Ponad 2 190 000 osób przyjęło już dwie dawki szczepionki. W tym kwartale ten proces ma znacznie przyspieszyć z uwagi na zapowiadane większe dostawy szczepionek. Każdego dnia na szczepienia rejestrowane są kolejne roczniki. Więcej informacji można znaleźć na stronie gov.pl/szczepimy się. Oświęcim ma również szansę na zwiększenie liczby iniekcji. Staraniem władz miasta w hali lodowej otwarty zostanie punkt szczepień powszechnych. Koszty przygotowania obiektu i jego wyposażenie pod punkt szczepień na tym etapie zapewnia samorząd miejski. Dziennie personel medyczny zrobi 400 zastrzyków.
Wielu mieszkańców Oświęcimia zgłasza nam sygnały, że mają trudności z zapisaniem się do różnego rodzaju punktów na terenie miasta Oświęcim. Tych punktów działa 6. Działa w szpitalu jeden punkt, jeden przy ulicy Chemików oraz 4 punkty w Zakładzie Lecznictwa Ambulatoryjnego na terenie miasta, które funkcjonują. I oczywiście ta trudność wynika przede wszystkim z tego, że ilość szczepionek, która jest dostarczana do tych punktów, jest niewystarczająca. No, dla przykładu właśnie dla tych 4 przychodni to jest około 240 szczepionek na cały tydzień. Jak moglibyśmy znacznie więcej szczepić, natomiast niestety Ten system nie dopuszcza takiej możliwości. Zgłaszaliśmy tutaj, ZLA zgłaszało możliwość zaszczepienia większej ilości osób, natomiast informacja zwrotna instytucji rządowej, która decyduje o ilości szczepionek, była, że dalej otrzymujemy tą małą ilość właśnie szczepionek. Więc dlatego też, kiedy pojawiła się szansa na to, żeby powstały masowe punkty szczepień, wystąpiliśmy z wnioskiem do wojewody już początkiem kwietnia o utworzenie takiego oświęcimskiego centrum szczepień, właśnie tutaj na lodowisku, by można było znacznie większą ilość mieszkańców zaszczepić. Zakładamy, że około 25 tysięcy mieszkańców jest możliwych do zaszczepienia. Nie wiem, czy wszyscy będą się decydować oczywiście. To już decyzja indywidualna każdego, natomiast stwarzamy takie możliwości, żeby niekoniecznie trzeba było jeździć do odległych miast. Słyszymy dzisiaj, że wiele osób jeździ do Krakowa czy na Śląsk, że właśnie tutaj mogli się zaszczepić. Wystąpiliśmy z wnioskiem do wojewody. Wojewoda ostatecznie po kilku dniach tu wspólnie z Narodowym Funduszem Zdrowia ustalił, jakie są miejsca na terenie województwa małopolskiego, gdzie takie centra powstaną. I właśnie jest decyzja, że jedno z centrum powstanie na lodowisku w Oświęcimiu, drugie centrum powstanie w Kętach, więc będą dwa punkty masowe, jeżeli chodzi o powiat oświęcimski. My ze swojej strony oczywiście przygotowujemy się już zarówno pod tym kątem logistycznym, czyli będziemy zapewniać wyposażenie, powstaną tutaj boksy, powstanie cała infrastruktura związana jakby z komunikacją i uruchomieniem tego punktu. Po stronie Zakładu Lecznictwa Ambulatoryjnego będzie kwestia stworzenia zespołów medycznych, które będą prowadziły te szczepienia. I mam nadzieję, że decyzje Narodowego Funduszu Zdrowia, które będą związane z akceptacją takiego punktu, gdyż taki punkt musi zostać odebrany, będziemy starali się, żeby już w przyszłym tygodniu złożyć taki wniosek do Narodowego Funduszu Zdrowia, by taki punkt jak najszybciej został uruchomiony. Taka decyzja zostanie podjęta, ale oczywiście warunkiem kluczowym jest, że agencja rządowa, która decyduje o ilości szczepionek i też możliwości szczepienia, wpisze nas na listę takich punktów w kraju, gdzie będzie wtedy można dopiero jak gdyby się rejestrować. I oczywiście też od agencji rządowej zależy, czy ta ilość szczepionek, którą oczekujemy, będzie wystarczająca. Więc my ze swojej strony robimy wszystko, żeby ten punkt jak najszybciej uruchomić.
Przypominamy naszym seniorom, którzy chcą się zaszczepić przeciwko COVID-19, że mogą liczyć na pomoc w uzyskaniu terminu na szczepienia. Pracownicy Dziennego Domu Pomocy pomogą przejść proces rejestracji przez infolinię czy przez e-rejestrację w przypadku posiadania profilu zaufanego. Wystarczy zadzwonić na numery telefonu 33 841 17 80, 33 841 17 81 lub 783 434 107. Do czasu zaszczepienia znacznej części naszego społeczeństwa musimy zachowywać odpowiednie środki ostrożności.
Nośmy więc maski zasłaniające zarówno usta, jak i nos. Unikajmy dużych skupisk ludzkich. Zachowujmy odpowiedni, co najmniej 1,5-metrowy dystans. Pamiętajmy o myciu i dezynfekcji rąk oraz wietrzeniu pomieszczeń. Obostrzenia wynikają z aktualnej sytuacji epidemicznej. Stąd apel do nas wszystkich o odpowiedzialność, bowiem nasze zachowanie ma nie tylko wpływ na nasze zdrowie i życie, ale też może decydować o losie innych. W Oświęcimiu uczczono pamięć 96 ofiar katastrofy pod Smoleńskiem, w tym prezydenta RP Lecha Kaczyńskiego wraz z małżonką. W 11. rocznicę tragedii prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut w towarzystwie wiceprezydenta Andrzeja Bojarskiego oddał hołd pamięci ofiar, składając kwiaty pod grobem nieznanego żołnierza na placu Tadeusza Kościuszki. W katastrofie polskiego samolotu rządowego w Smoleńsku 10 kwietnia 2010 roku zginęło 96 osób. Wśród nich prezydent RP Lech Kaczyński z małżonką, ostatni prezydent RP na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski, wicemarszałkowie Sejmu i Senatu, grupa parlamentarzystów, dowódcy wszystkich rodzajów sił zbrojnych RP, pracownicy Kancelarii Prezydenta, szefowie instytucji państwowych, duchowni, przedstawiciele ministerstw, organizacji kombatanckich i społecznych oraz osoby towarzyszące stanowiące delegację polską na uroczystości związane z obchodami 70. rocznicy zbrodni katyńskiej, a także załoga samolotu. Zachęcamy mieszkańców Oświęcimia do włączenia się w pracę nad strategią rozwoju miasta z perspektywą do roku 2030. Dokument będzie określał wizję rozwoju Oświęcimia w sferze społecznej, gospodarczej, przestrzennej oraz środowiskowej. Zaplanowane działania zostaną tak ujęte, aby osiągnąć założone cele przy jak najlepszym wykorzystaniu dostępnych szans i zasobów, w tym środków unijnych. Niezwykle ważne jest, aby opracowana strategia rozwoju miasta Oświęcimia na lata 2021-2030 była wynikiem wspólnych prac mieszkańców, podmiotów gospodarczych, stowarzyszeń, organizacji i samorządu lokalnego. Dlatego przygotowana została ankieta. Badanie jest całkowicie anonimowe, a odpowiedzi na pytanie zostały objęte tajemnicą. Wszelkie zebrane informacje będą wykorzystywane wyłącznie do sporządzenia zbiorczych zestawień. Ankieta jest dostępna w wersji elektronicznej oraz w formacie PDF na stronie oswiecim.pl. Wypełniony formularz w formie papierowej należy przekazać do Urzędu Miasta Oświęcim, wrzucając do urny w budynku przy ulicy Zaborskiej 2. Badania będą prowadzone do 30 kwietnia. Pozostało coraz mniej czasu na likwidację kopciuchów. Osoby zainteresowane mogą skorzystać z dotacji z budżetu miasta do wymiany starych pieców na nowe ekologiczne źródła ciepła. Termin składania wniosków upływa 31 lipca.
W trosce o jakość powietrza dla nas wszystkich proponujemy mieszkańcom, aby skorzystali z dotacji, którą udzielamy ze środków budżetu miasta. Wnioski możemy składać do końca lipca bieżącego roku. Wszyscy, którzy złożą, otrzymają tą dotację.
Wysokość dotacji wynosi maksymalnie 7 tysięcy dla pieców gazowych, 10 tysięcy dla pompy ciepła, dla fotowoltaiki wraz z pompą ciepła 16 tysięcy. Naprawdę są to bardzo korzystne warunki i gorąco zachęcam mieszkańców do skorzystania z dotacji.
Szczegółowe informacje o dotacjach. Wydział Ochrony Środowiska, telefon 33 842 91 82. Przypominamy, że do końca 2022 roku trzeba wymienić wszystkie kopciuchy, czyli piece niespełniające wymogów co najmniej trzeciej klasy emisyjności. Na prezentację historii niezwykłej kobiety, mieszkanki przedwojennego Oświęcimia, Towy Berliński zaprasza Cafe Bergson 19 kwietnia o godzinie 20. Opowie o niej Andrzej Niziołek, który jest autorem książki Ogród w Oświęcimiu. Aktualnie Towa mieszka w Jerozolimie i właśnie tego dnia świętuje swoje 106. urodziny. Wydarzenie będzie transmitowane na profilu Oświecin oraz Cafe Bergson. Warto też zajrzeć na stronę internetową Oświęcimskiego Centrum Kultury i Osiedlowego Domu Kultury na Zasolu, bowiem pracownicy obu instytucji kultury przygotowali wiele interesujących propozycji online dla dzieci i dla dorosłych. Zapraszamy!